Spotkałem się dzisiaj z moim imiennikiem, więc...
Bartkiem.
Stawimy się? Tak, dobrze są ubrani. Siemanko. Dobra, wychodzimy.
Siemanko widzowie, kolejny sportowy vlog. Ogólnie na wstępie chciałbym ci powiedzieć, że jeżeli masz telefon, to weź sobie od razu przechyl ten telefon, żeby, mm, no żeby lepiej ci się po prostu oglądało, bo na ten moment nagrywam ogólnie swoje vlogi z iPhone'a. Mam taki zajebisty aparat, ale jeszcze się nie mogę przełamać, żeby chodzić z nim i wiesz, i ze statywem, żeby to wszystko elegancko jakoś tak w miarę możliwości się dogrywało, zgrywało. W ogóle to po treningu muszę lecieć na zakupy, więc nie chciałbym mieć e, ten tych wszystkich rzeczy elektronicznych, bo by mi po prostu tylko i wyłącznie zawadzały. No ale nic, lecimy na trening. I co? Zapraszam cię do kolejnego sportowego vloga, ziomuś, nie? Pozdro. Swoją drogą to zobacz, jaką mam czapę. Troszeczkę wyglądam, jakbym miał iść na jakieś ryby, nie? <laughs> A nie na trening. No ale co? Zobaczymy. Eee, w ogóle to fajnie byłoby, jakby ktoś był na e, placu treningowym. Przy okazji byśmy zrobili sobie taki challenge, bo cały czas robię taki challenge. Eee, ja robię pięć pompek e, na rękach w handstandzie, a ktoś robi po prostu swoje gdzieś tam, e, zależnie od, od zakresu zaawansowania, czy to pompki klaskane, czy też na, czekam na kogoś, kto mógłby zrobić pompki ze mną na rękach. Napisz w komentarzu, kto mógłby to zrobić, może się z nim spotkam, może, może ten ktoś by to mógł zauważyć, nie? Ktoś tam napisał, a może się ktoś znajdzie do tego. E, bo na ten moment spotkałem naprawdę wiele osób. Zresztą nagram o tym osobne wideo, e, no, które tej umiejętności jak do tej pory nie miały. Więc z niecierpliwością czekam, aż ktoś to ze mną nagra. No, dobra, lecimy, lecimy. Korki jak zawsze o tej porze, rzeźnia totalna. Ja, o, spacerkiem jestem w stanie te wszystkie samochodziki sobie puf, wypierniczyć, a one muszą stać w korku. Jeszcze dobrze nie zacząłem treningu. Już pięć powtórzeń na rękach zrobionych z moim imiennikiem, ale Bartek pokaże się na filmie, tak żebyście widzieli.
Eee, I na moich socjalach, e, TikToku i shortsach w YouTubie. A teraz idę i poproszę jeszcze dwóch chłopaków, więc zobaczymy, czy uda mi się to zrobić. Bez kitu. Dobra, no to nic. Co, przedstawimy się?
Dobrze stoję?
Tak, dobrze są ubrani. Siemanko, cześć.
Siemaneczko, siemaneczko.
Jak się nazywasz?
Szymon.
Szymon? Jestem z Szymonem, robimy challenge, yy, tak jak zawsze, pięć pompeczek Szymon zrobi, zrobi swoich pięć pompeczek, ja zrobię swoich pięć pompeczek. To Szymon, lecimy? Siła i jazda, nie?
Lecimy, P F A.
Ogień.
Jazda.
I raz. I elegancko. I Szymon tutaj jedzie, kurde, pano M, panie i panowie, siła jest.
Petarda totalna, dzięki stary.
Dzięki w takim razie, do następnego.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Dobra. No to jeszcze jestem w trakcie treningu, poznałem tutaj pana Konrada, jestem z Konradem i lecimy z powrotem challenge Polska, pięć powtórzeń, nie?
O, Konrada.
To Konrad, próbujemy? Chwilka. Trzy, dwa, jeden. Raz, trzy, o, cztery, pięć, sześć, o. Konrad chyba zrobił więcej, nie?
No nie.
<laughs> Ale nic. Bardzo dziękuję w takim razie, nie? O. No, trzy serie za mną. Z kombosów, muscle upy, handstandy. No i teraz wracamy do podstaw, czyli te takie podstawowe ćwiczenia, podciągnięcia, dipy, przysiady. No i będzie trening udany. A już e, w ciągu dnia zaliczyliśmy e, dwa challenge z chłopakami, więc fajnie. Śledźcie.
Spuchnięty, ale zadowolony. No i dobra. Po treningu teraz szybkie zakupy, gotowanie i do roboty rano, nie? Ciekawy jestem, czy tu przejdę na, na, na przypale albo wcale. <laughs> No, ojejku. Ale zadowolony jestem, bo udało mi się zrobić pompka challenge z trzema nowymi twarzami, więc śledźcie, subskrybujcie i lajkujcie ten kanał, żeby motywować nie tylko mnie, ale też ludzi do trenowania i do zdrowego wysiłku, tak jak to robimy. Czy ja to robię na swoich filmach, czy robią to ludzie ze mną, więc zajebiście. A teraz do sklepu. Już na miejscu banany wjeżdżają. Bum. No i dobra. No i dobra. Co my tu mamy? Co ja tutaj ogólnie kupiłem? Eee, całość wyszła czterdzieści jeden złotych. Eee, mamy w tym dwa serki wiejskie, eee, jabłka. No to to już kilo, nie? Będę liczył, ale na pewno wyszło troszeczkę ponad. Na przykład jabłek jest tutaj półtora kilo, śliwka, banany. Banany czerwone, zielone mają. Dobra, toruwa. <laughs> yy, śliwka, banany, serek wiejski, kurczak. No i człowieku czterdzieści jeden złotych, nie? A plecak waży no całe nic. W każdym razie na pewno na trzy cztery dni będzie, więc zajebiście. A jeszcze nagram w domu, co można z tego fajnego wykombinować, no bo e, raczej robię takie rzeczy sobie e, Eee, wolę sobie wieczorami zrobić wcześniej, żeby to było, wiesz, już przygotowane elegancko w e, plastikach. No niektórzy na pewno wolą mieć świeże jedzenie, ja już się gdzieś tam, czyli od razu przy, u, po ugotowaniu. No ja się przyzwyczaiłem, że raczej e, wpierniczam e, sobie zimne, albo a jak już mi się zdarzy gdzieś, że będę mógł sobie po prostu to jedzenie podgrzać w jakiś sposób, no to, no to to jest stary luksus, nie? To jest człowieku, to jest jak wygrać szóstkę w totolotka jest. O, przepraszam. E, w sumie z perspektywy teraz patrzę, no to mogłem jeszcze ziemniaki sobie kupić. No ale mam bardzo dużo ryżu w domu, więc ryż też spoko, ale ja uwielbiam ziemniaki też takie, wiesz, coś a la pire. Na, możesz napisać w komentarzu, co wolisz, czy ziemniaki, czy ryż, czy kaszę, czy jakieś inne pikumiku. <laughs> Dobra, lecimy do domu. No i jeszcze schody na dobicie, nie? Uh! <laughs> Cyk. Robimy jakieś jedzonko na jutro. Już mi się tutaj kurczak elegancko gotuje. Nóżki z kurczaka, więc fajnie. Zaraz pokażę Ci, co lubię sobie wpitalać z takich oto właśnie rzeczy. Banan typu śliwa i mm, jabłko, serek wiejski. E, przetransformujemy sobie to w to, co jutro rano sobie będę wpitalał.
No i voilà, tak to nam się prezentuje. Takie śniadanko będę miał na rano. Jabłuszko, serek wiejski, banan, śliwa, troszeczkę cukru, no i troszeczkę na podwieczorek sobie też zostawiłem. Mięsko już dochodzi i jeszcze do tego ryżyk będę musiał zataić i wszystko elegancko.
Także dzisiaj kończymy tego vloga. Yy, I co? Zapraszam Cię do yy, subskrybowania, komentowania, lajkowania tego kanału, tak żebyśmy rośli w siłę, żeby było nas jak najwięcej, z vloga na vlog, z filmu na film. Możesz napisać w komentarzu, co by Cię interesowało odnośnie sportu, co mógłbym nagrać, czy podoba Ci się taki format. No i co? Do następnego w takim razie. Pozdro!